Dobry kochani, Chris Sieniawski, Kriss na Bali, witam w kolejnym odcinku. Dzisiaj znowu relacja z nurkowania. W dzisiejszym filmie zobaczycie naszą trzydniową wyprawę na wyspę Menjangan. Natomiast po drodze zwiedziliśmy kilka ciekawych miejsc. Przejechaliśmy przez zachodnią część Bali i zobaczyliśmy tam Monkey Forest, zobaczyliśmy Jatiluwih, to są te wpisane na listę UNESCO tarasy ryżowe. Potem kąpaliśmy się w gorących źródłach w miejscowości Banjar. No i następnego dnia zanurkowaliśmy w Parku Narodowym na wyspie Menjangan, a kolejny dzień to były nurkowania na wraku Liberty w Tulamben. Także serdecznie zapraszam, to będzie dość długi odcinek, ale warto, to są najlepsze miejsca w ogóle na Bali. Nasza wycieczka. Aba? Jak?
Szczekowany przez najtrudniejszych ludzi w obsłudze.
<laughs>
Grecy, Belgowie, mamusia.
A kto jest A, Iza jest Greczynka, tak?
Iza jest Greczynka, także jak to ogarniesz, to
Endaksi, endaksi. No dobra, udało się dojechać do Sangeh. Sangeh to jest drugi Monkey Forest na Bali, bo ten taki główny Monkey Forest jest przy mieście Ubud, w mieście Ubud, a to jest po drodze do Jatiluwih, czyli jak jedziemy powiedzmy z południa Bali w kierunku północnym, w kierunku Bedugu, dojeżdżamy do tarasów ryżowych Jatiluwih, to właśnie Sangeh jest po drodze. I w moim przekonaniu ten Monkey Forest jest dużo fajniejszy, jest dużo mniej nadęcia, te małpy tutaj w ogóle są przyjemniejsze i ogólnie wstęp też jest o połowę tańszy, bo tutaj kosztuje 35 tysięcy, a w Ubud około chyba 8 czy 9 dych w tej chwili. O, monkey, monkey, monkey! Two, three. She like monkey shoulder, no? No, monkey shoulder, no?
Okay?
Yeah. Oh, monkey shoulder. Yeah, monkey shoulder.
Bye bye.
O.
<laughs> Super.
Poczekajcie, teraz wam...
A no tak.
Na miejscu jest kilku takich gości, którzy noszą ze sobą torebki, w których mają orzeszki i zachęcają te małpy, żeby siadały wam na ramionach i można sobie zrobić zdjęcia, także oni przy okazji pilnują, żeby małpa wam krzywdy nie zrobiła, instruują, żeby jej na przykład nie dotykać, jak małpa się zaczyna robić agresywna, to reagują i no jest generalnie kupa zabawy w ogóle, małpy po nas skaczą i jest fajnie, tak.
O, <laughs> napadła go. But the yeah. Fifi, you okay? Are you okay?
You take your hair a bit nice.
Yeah. But
Fifi, smile.
Smile, tak.
Smile.
Bardzo fajne miejsce, można pospacerować sobie tutaj przynajmniej godzinkę i stąd też jest niedaleko do Jatiluwih. Teraz właśnie jedziemy do Jatiluwih. Jatiluwih to jest taka dolina, gdzie są największe, najbardziej znane na Bali tarasy ryżowe. To miejsce jest wpisane na listę UNESCO, także teraz jedziemy w tamtym kierunku. Tam zatrzymamy się w takiej klimatycznej restauracji, nazywa się to Gong i tam będziemy mieli lunch, także taki plan. Potem dojechaliśmy do Jatiluwih. Jatiluwih jest to miejsce wpisane na listę światowego dziedzictwa UNESCO ze względu na to, że tutaj są unikalne pola ryżowe i cały system uprawy tych pól oraz system nawadniania, tak zwany subak, jest wpisany na listę UNESCO, a my zatrzymaliśmy się w takiej restauracji, która się nazywa Gong. To jest ten budynek za mną i tu jest bardzo dobre jedzenie. Po prostu bufet. Restauracja jest przygotowana do obsługi po prostu turystów. Także bardzo wygodne miejsce, żeby sobie dobrze pojeść. Zrobimy tutaj sobie przerwę na lunch, pojemy i dalej będziemy się kierować w kierunku północnym do tych tak zwanych Air Panas, czyli gorących źródeł w miejscowości Banjar.
Czy on ma pomysł, gdzie on tutaj się na boczek zrobi?
Dobrze, dojechaliśmy do gorących źródeł w miejscowości Banjar. Jesteśmy teraz po północnej stronie wyspy. 16:56, a o 17:30 zamykają. Także wchodzimy, kąpiemy się i jedziemy dalej do Pemutera. Uuu, mam cię. Jakby ktoś zapomniał ręcznika albo kostiumu kąpielowego czy majtek, to tutaj może sobie kupić po drodze. Zobaczcie, jest taki bazarek jakby. Hello. Thank you. Welcome in where?
Ya, Banjar.
Banjar, Banjar.
Banjar. Permandian air panas Banjar.
A, Air Panas Banjar, tak.
Kecamatan Banjar.
No.
How is the water? No dobra, wszyscy się porelaksowali w gorących źródłach i teraz mamy dosłownie godzinkę do miejscowości Pemuteran. Pemuteran to jest baza wypadowa na nurkowania na północnej części Bali. Pemuteran już jest po stronie Morza Balijskiego, które jest częścią Oceanu Spokojnego, także trochę inny biotop. Zatem jedziemy około godzinki i dojeżdżamy do hotelu. Chwilę pokażę Wam, jak wygląda hotel i potem już będziemy kontynuować jutro rano. Sorry. Oh, don't worry.
But you know I'm more relaxed on the second
I tu następna. Dzień dobry kochani, kolejny dzień wyjazdu. Rano zjedliśmy śniadanko w hotelu Taman Sari, przepięknym hotelu w Pemuteran i dojechaliśmy sobie tutaj do portu, z którego wypływamy na Menjangan. Jesteśmy dokładnie na północnym zachodzie i tu za mną jest przystań, jetty tak zwana, z której wypłyniemy na Menjangan. Menjangan to jest taka bardzo mała koralowa wyspa, może jakieś 600 metrów, może kilometr długości. Będziemy używać takich dwóch drewnianych, tradycyjnych łódek indonezyjskich, także żeby się tam dostać, zajmie nam około 40 minut. Tutaj właśnie przygotowujemy sprzęt jeszcze przed wejściem na łódkę i nam to wszystko ponoszą tragarze, którzy tutaj są. Noszą nas sprzęt, tak jak widzicie. O. Tak tu wyglądają łódki, którymi będziemy płynąć. O, taka łódź zabiera 10 osób. Także my bierzemy dzisiaj dwie, ponieważ no jest nas więcej. A wyspa Menjangan jest po prostu o tam. A tutaj widać wulkan na Jawie, wulkan Raung.
My już w Tulamben jechaliśmy nieco ponad 3 godziny, także to jest 120 km z Tamansari, niby niedaleko, no ale niestety na Bali tak jest, że średnia prędkość to około 30-35 na godzinę. Także zrobiliśmy już tutaj briefing i wchodzimy do wody. Ja już nieraz pokazywałem nurkowania w tym miejscu, <laughs> ale dzisiaj Wam pokażę jeszcze raz. Także robimy dwa nurkowania na wraku w Tulamben i zobaczcie, dzisiaj warunki świetne, nie ma fali praktycznie. Wydaje mi się, że jest bardzo dobra widoczność, no i tak, wchodzimy do wody i obejrzyjcie klip spod wody.
It's calling me, like the rainbow. It's calling me, like the rainbow, the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, like the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, the rainbow. I can't control it. My eyes are wide open. It's calling me, oh, like the rainbow, like the rainbow. It's calling me, oh, like the rainbow, the rainbow. Like the rainbow, like the rainbow, like the rainbow, the rainbow. It's calling me. We got this one day soon. We got this one day soon. One day, one day soon. One day, one day soon. One day, one day soon. Like the rainbow, like the rainbow.
Więc tak wyglądała nasza wyprawa. Odbyła się ona w szczycie pory deszczowej, czyli między 26 a 28 grudnia, ale tak naprawdę ani razu nie padało. Mieliśmy świetną pogodę. Zwiedziliśmy spory kawałek Bali Zachodniego. Zrobiliśmy 5 fantastycznych nurkowań, 3 na Menjangan i 2 na wraku w Tulamben. Także wszyscy mega zadowoleni. Ja z kolei bardzo dziękuję Wam za oglądanie tego odcinka. Pamiętajcie, że prowadzimy tutaj centrum nurkowania. Jeśli ktoś by chciał przyjechać na Bali, ponurkować z nami lub zrobić kurs, to zapraszam na stronę www.divingbali.pl i co? Do zobaczenia w kolejnym odcinku Kriss na Bali. Ciao!